Dzień dobry, Dorota Warakomska. Dziś mam okazję i przyjemność rozmawiać z przedsiębiorczymi młodymi kobietami. Pierwsza gościni, Katarzyna Janocha.
Dzień dobry.
Co pani robi?
Zajmuję się wprowadzeniem projektów naukowo-technologicznych na rynek, komunikacją, pomocą w znalezieniu partnerów biznesowych zarówno w Polsce, jak i za granicą, w komunikacji z takimi zwykłymi ludźmi, którzy nie wychodzą z zaplecza naukowego, a chcieliby wiedzieć, co się dzieje ciekawego w Polsce.
Decyzja o założeniu własnej firmy przyszła spontanicznie?
Absolutnie tak. Przez całe życie pracowałam w korporacjach, gdzie uwielbiałam zawsze pracować. Natomiast w pewnym momencie stwierdziłam, że już teraz chciałabym pracować na własny rachunek, robić to, co najbardziej mnie fascynuje, pracować przy różnorodnych projektach i już nawet nie analizując szczególnie ryzyka, wszystkich za i przeciw, po prostu skoczyłam. <laughs>
A szło jak po maśle, czy to była głęboka woda?
To była bardzo głęboka woda, dużo głębsza niż mogłam się spodziewać. Natomiast cieszę się, że nie miałam świadomości głębokości tej wody, <laughs> bo być może to by trochę oporniej albo to trochę dłużej trwało, a tak kiedy już zrobiłam pierwszy krok, to po prostu musiałam temu sprostać.
A co było najtrudniejsze?
Wszystkie te procesy, które dzieją się w firmie, o których świadomości w ogóle nie miałam wcześniej, cała obsługa prawna, zdobywanie klientów, to, że o wszystko trzeba zatroszczyć się samemu. W międzyczasie jeszcze pojawiło się dziecko, więc też z jednej strony rozkręcanie firmy, chcesz się dedykować w 100%, z drugiej strony ta mała pierwsza istota, która też tak totalnie absorbuje ci czas i głowę.
To nie było łatwo na pewno, ale proszę powiedzieć, co w takim razie pomogło i na co sugerowałaby pani, żeby inne dziewczyny, młode kobiety, które chcą założyć firmę, zwracały uwagę?
Tak. Ja nie wiem, czy jestem najlepszym przykładem, bo to, co mi pomogło, to jest super zespół, dlatego że za każdym naprawdę super przedsiębiorcą są super ludzie i albo to są ludzie w postaci rodziny, która w moim przypadku była bardzo wspierająca, odciążająca mnie w tej codzienności, a z drugiej strony naprawdę genialny zespół, gdzie udało nam się zbudować go z najlepszych ludzi na rynku, którym mogłam w 100% zaufać i już nie być taka, a w ogóle muszę wszystko kontrolować, bo wiedziałam, że wszystko jest w dobrych rękach.
Mhm. To bardzo ważne. No to teraz na zakończenie rady dla młodych przedsiębiorczyń, żeby jednak nie bały się wskoczyć do tej głębokiej wody.
Nie bać się. Tak.
Proszę bardzo.
No nie bać się, no to jest klasyk, ale po prostu wydaje mi się, że nie ma co za bardzo analizować ryzyka, że trzeba przede wszystkim posłuchać siebie gdzieś tutaj w środku. To też nie jest tak, że każdy ma ducha przedsiębiorcy w sobie, natomiast rada znaleźć super ludzi dookoła siebie, którzy będą mogli pomóc i ciężko pracować, a w końcu sukces przyjdzie.
A zatem, drogie panie, rozglądajcie się wokół siebie i bierzcie sprawy we własne ręce.
Trzymamy kciuki. <laughs>